Siema, siema widzowie. Dzisiaj sobie zbuduję domek. La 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 la. Zbuduję sobie crafting table. Jeszcze sobie drewno zrobię, żeby sobie zbudować domek. Sobie dużo myślniejszy. Jeszcze więcej sobie tego drewna wy-, do, wykopię, widzowie. To jest normalny dzień w Minecrafcie. Właśnie, właśnie sobie domek buduję, trala. Dobra widzowie, jak zbuduję, to wam pokażę. Dobra widzowie, już tutaj sobie kończę. Zbudowałem sobie domek. Może jeszcze nie jest aż taki wielki, ale przynajmniej jakiś, jakiejś wielkości dobrej jest. W ogóle mam w planach, żeby zrobić jeszcze górę. No ale do tego musiałbym jeszcze wziąć jeszcze więcej drewna i zasadzić sobie tutaj sadzonki, żeby tylko liście mi się nie... Jeszcze wyjmę teraz i wytworzę wszystko przetworzę. Pewno klapa się przyda.
Patyki. Patyki. Hm. Jeszcze się noc nie zrobiła na szczęście. Mam drabinę. To będzie... Nie. Na szczęście mam swoją siekierę, którą mogę wykopać. Tak. Bo mi się wytworzyły dwie. Będzie moja klapa. Jeszcze przydałoby się, żebym zrobił lepiej ten domek. Bo na razie wygląda jak no, nietypowy domek. Przynajmniej jabłka. Sobie zasadzę sobie drzewka. Mam swój domek zbudowany ręcznie. I, i co? Można sobie już tu jeszcze w sumie już w sensie nie mam nadal łóżka, ale mam drabinę przynajmniej. I obserwatorium. Dobra. Pójdę, pójdę spać. Dobra, jak się fajnie spało. O! Ej, na ciemno. Co? Co to ma być? Czy, czy, czy to, to killer? On chyba pisze. Idę po ciebie. Hmm? Dobra, no to jak chce iść po mnie, to już pójdę. Dobra, czekam na... Poczekam najpierw na jego dalsze ruchy. Ej, widzowie! Patrzcie, on... Ej, on zniknął! I razem z nim zniknęła burza i noc. Czy zrobił się dzień i pogoda się zmieniła. Jak on zniknął. Co to ma być?
Nie, ja nie mogę być taki. Muszę jakoś rozbudować moją bazę, bo on napisał, że idzie po mnie. To prawda. Tutaj, tutaj będzie deska i na niej będzie. Jakoś tak rozwinę. I zaraz wrócę. Dobra widzowie, patrzcie, już skończyłem budować portal. Ale brakuje mi jeszcze krzesiwa. Idę sobie drewno wybudować. Chcę sobie zrobić kilof. Czekajcie. Hmm. Dobra, idę sobie, idę sobie pokopać. A i to jakaś bogata kopalnia jest. No, szkoda, że nie wziąłem. Że nie wziąłem, no to oczywiście trzeba, zaraz wrócę. Dobra, już przyniosłem. Oj, to sobie. Żelazo mi się przyda, ale nie mam pieca na razie. Więc będę mógł sobie musiał wykopać.
Dobra, piec gotowy. No jeszcze węgla nie mam, ale... Co? Skąd się wzięło krzesiwo? Co to ma być? Ja znalazłem krzesiwo tutaj. O! Hmm. Ej, będę mógł odpalić portal do Netheru. Teraz. <laughs> Jaki zły. Jest! Udało się. Ła, ła, ła. Dobra, przyniosłem się. Dobra, widzowie, udało mi się... <clears throat> Udało mi się właśnie, no... <clears throat> Po, po, pozna, wykopałam tam złoto i znalazłem... I proszę. Proszę, co mi dasz? Bo ostatnio ma już czapka złota. Ale wcześniej mi enderperły jakoś sprzedali. Nic. Co jest bra? Co tam? Co tam jest? Co tam? To killer! Wow, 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 wow. Muszę się schować. Dobra, widzowie, ja się tu ukrywam z tym killerem. Ale co? Elytra. Ciekawe, kto mógł tutaj zostawić taką cenną rzecz. On jest... Słyszę jego kroki. Szybko biegnę, biegnę, biegnę. Szybko. Siekiera, siekiera, no szybciej. Mm. Muszę coraz bardziej. Nie ma.
Tu. Tutaj nie dotarł. I szybko się tutaj schowam. O nie, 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 nie. Nie chcę tu... Nie. Nie wiem, czy on przeżył. O! Zapomniałem o mojej enderperle. Może elytra kiedy indziej mi się przyda. Dobra, widzowie, co to było, no? To miało być. Wracam. Co to było? Dobra, widzowie, właśnie obserwuję, czy nic nie ma. Ja nic nie widzę dookoła, no. Jeszcze sobie przypalę. Dobra. <clears throat> Dobra, zacząłem się przepalać w piecyku moje wydobyte żelazo. Ja sobie wrócę do domu i zaraz tu wrócę. Ej, co to ma być, widzowie? Dlaczego mój dom jest cały zniszczony? Co się stało z moim domkiem? Dlaczego w nim jest aż tyle pajęczyn? Tu piszę. Haha. Zniszczyłem ci dom. Tu drzwi zniszczone. Tutaj kawałki domu. Patrzcie na... Patrzcie, tutaj cały dom. Cały dom zniszczony.
Nie, mój cały domek. Dobra, wracam na górę może. Ale jeszcze zaobserwuję. Co tu miało być z widzowie? Mój cały dom się zniszczył. A, mam sztabkę żelaza. Przypaliłem ją. Będę miał fajerwerkę. Muszę uważać, żeby nie wpaść do tego jeziora lawy. Szybko! Ja, ja lecę! Wow. Wow. O. Wow. O. Dobra, widzowie. Jak na niefart. Wy... Udało mi się wydostać z lawy i wylecieć, ale wszystkie moje itemy spadły do lawy. No i co teraz robię? Co teraz? Ej, dobra widzowie, doszedłem do jakiegoś domku. Ach, nie. Halo, czy ktoś tam jest? Halo, czy ktoś tam jest w domku? Halo. Ej, już przyszedłeś. Jak się... Jak masz na imię? Steve. Nie o co ci chodzi? To mój dom. Dobra, ale dlaczego ma... masz takie coś nad siebie, nad tobą, to jest, na... tam pisze Herobrine? Nic, to moje przezwisko, bo ludzie mnie tak przezywają. Dokładnie o co ci chodzi? To jest mój dom. Tak, tak, wiem. A pomożesz mi w walce z, ki- z mordercą, killerem? Już jeszcze się zastanowię, zaraz wrócę. Dobra, Steve się jeszcze zastanawia nad, ty nad tym, czy, czy pomóc mi, czy nie. W sumie jego dom, na jak na upartego, lepszy od mojego.
Ach, dobra, no. Ile będzie jeszcze się zastanawiał, no? To jeszcze ten Steve ma się zastanawiać nad jedną decyzją, no. I co, zdecydowałeś się?
Dobra, się...
No dobra, i co?
Dobra, mogę, mogę ci pomóc. Chodź za mną. Zapraszam, oto mój dom.
Ej, ładny jest on. Ej, dzięki, Steve, masz taki ładny dom. Nie wiedziałem o tym, że masz taki fajny domek.
Dobra, dzięki. Oto moje wszystkie rzeczy i przedmioty, takie jak wiadro wody, jabłko i klapa.
Ej, co to ma być? Dlaczego to przypomina?
Nic, nic, nic. Nie ruszaj tego.
Ach, czyli to twoja zbrojka nederytowa?
Tak, tak, to moja zbrojka. Jeszcze nie, nie używałem tego enchantingu, ale przynajmniej teraz mam na razie nawet dobrze.
Okej. Bo... Ej!
Dobra. Niestety nie mogę walczyć, bo...
Dlaczego nie możesz walczyć?
Bo ja niestety z takiego powodu, że jestem... No mam, mam jakieś objawy, przez które nie mogę... Nie, przez które po prostu nie mogę tego zrobić.
A, okej. Dobra, zaczynamy. Dobra, zaczynam. Och, no nie mam patyków, ani siekiery. Dobra, to szyb-, szybko wezmę z tych sk-. Dobra. Szybko buduję miecz. Ha. I zbroję. I zbroję.
A. No. A. Chcę pożyczyć jej budki. Będę w półnederytowy, po diamentowy X D. Pone... Dobra. <clears throat> Sądzę, że tam ja szybko. Muszę go pokonać. Ja jeszcze znajdę żelazo na tarczę. Dobra, znalazłem. Jest! Stworzyłem tarczę! Uhu! I skoro jestem tak uzbrojony...
Bo ja przepraszam, Steve, że ci musiałam ci zabrać w połowę.
Nie wiem. Może nie wiem, co to ma być, ale to chyba jego dawna żona. No, no, szybko idę na walkę. Dobra, widzowie, już zebrałem, już. Jak widzicie, to już nadal noc jest. Muszę go pokonać raz na zawsze, bo pomimo tego, że uciekłem z jego terenu, to nadal mnie prześladuje. Hej, ty!
Czu! Już mam, już cię pokonam, raz na zawsze.
I co ty mi zrobił? He, he?
Właśnie, że przyzwie moją armię Iron Golemów.
Co? No nie, muszę z nimi walczyć, bo one, bo one... Muszę je pokonać wszystkie. Muszę je wszystkie pokonać, bo one mi blokują przejście. Gdzie? Gdzie? O, gdzie? No. Gdzie? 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 Muszę je wszystkie zniszczyć, bo jak je, ich nie zniszczę, to on będzie przyzywał bez końca. Gdzie? To, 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 gdzie?
Gdzie? Dobra, jeden jego golem.
Nie no! A czego moje golemy go nie atakują?
Haha. Bo muszę tak zrobić, żeby on mie- nie miał żadnej straży. Gdzie? Gdzie? On, on, one chcą go chronić po prostu i dlatego tak chodzą dookoła. Gdzie? Gdzie? On chce już uciekać ode mnie, ale nie ucieknie. Ha. Gdzie to jest twój koniec? O, ile on ich przyzwał, no. Ten chce już ucieka, a tego nie zrobi. Bo one, bo one widzą, że jestem uzbrojony i dlatego. To twój koniec, killerze. Patrz, co oni zrobili ze moją zbroją.
Haha, nigdy mnie nie pokonasz.
Nie, jeśli tak sobie po prostu na tronie wezmę szybko blok poleceń, bo jak go uderzę, to nie zadziała. No, mam po... Haha, już wpisuję komendę. Och, dobra, jeszcze tylko muszę wpisać tam komendę. Jakby co, to po prostu znalazłem ten blok poleceń gdzieś tam, bo tam sobie leżał. Dobra, gotowy na twój koniec?
Nie!
Ha! Jest! Pokonałem go! Dobra, widzowie, udało mi się go pokonać. Jeszcze, że zrobiło tak pogodnie. Pójdę do Steve'a mu to powiedzieć. Będzie chyba bardzo szczęśliwy. Jupi, jestem szczęśliwy, że go pokonałem. Halo, Steve? A, chyba poszedł na spacer.
Już wróciłem.
Ej, a wiesz co? Ja mam dobre wiadomości, Steve. Wiesz, wiesz co?
Co?
Poko- pokonałem tego, tego mordercę killera.
Juhu, cieszę się.
Yeah! Dobra, widzowie, udało mi się pokonać killera raz na zawsze. Jak się wam podobał film, to zostawcie łapkę w górę i subika. To ja się żegnam, pa!